Tu na swoim przykładzie ja opowiadam, bo ja musiałem, nie musiałem, ale tak życie mną pokierowało, że na przykład byłem uzależniony od alkoholu, od narkotyków, od innych używek, które stymulowały mój popęd seksualny, co też uzależniło mnie od pornografii internetowej. Nie boję się o tym mówić, bo właśnie o to chodzi, że ta rzeczywistość jest tak skonstruowana, aby wzbudzać w nas wstyd, lęk przed tym, aby otwierać się na to, aby mówić o tych swoich mankamentach innym i światu. Ja jestem zdania tego, że właśnie pisanie, mówienie o swoich brudach oczyszcza właśnie naszą świadomość i pozwala nam zdobyć to zaufanie do samego siebie, bez którego nie jesteśmy jakby w stanie podnieść się na wyższy poziom wibracji. Bo to chodzi o to, aby nie okłamywać samego siebie i być szczerym w stosunku do siebie, bo inaczej się nie da. W tym sensie, że nie będąc szczerym, nie mając zaufania do siebie, nie jesteśmy w stanie dzielić się tą szczerością z innymi, tą dobrocią i tym systemem miłości, który też jest w pewnym sensie taką ramką, o której wcześniej mówiłem.
Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.